Szymon, przypomnij mi, co my robimy ze swoim życiem.
Przypominam ci, biegamy, trenujemy!
Stary, jest rano, jest tak wcześnie.
Ale każda pora jest dobra na trening!
Pada deszcz, chłopie, pada deszcz.
I co z tego? Trzeba wygrywać zawody, gość!
Ech, chłopie, a ten smok, ten smok, który jest wszędzie dookoła.
Smok Wawelski, przestań!
Chłopie, jedna rzecz. Czy jesteś w stanie zaproponować mi coś, co sprawi, że całe to nasze bieganie będzie miało jakiś sens?
Sens?
Akcja Biegasz Pomagasz trwa do trzydziestego pierwszego marca. W każdym klubie znajduje się specjalnie oznaczona bieżnia, na której biegamy dla psiaków.
Za każdy przebiegnięty przez Was kilometr na tejże specjalnie oznakowanej bieżni Platinium przekaże pięćdziesiąt groszy dla potrzebujących zwierząt. Ale dodatkowo klub, który zbierze najwięcej hajsu na bieżni, przekaże jeszcze tysiąc złotych na wybrany podmiot.
W recepcjach klubu znajdziecie puszki, do których możecie wrzucać datki, aby wesprzeć naszą akcję i zwierzaczki.
Zbieramy również wysokogatunkową i dobrą jakościowo karmę dla psów i kotów.
Zbieramy też smakołyki dla zwierząt, karmę typu Hepatic, karmę Mobility, jedzenie Convalescence i Recovery oraz koce, ręczniki, zabawki, obroże, smycze, szelki, ale koniecznie w dobrym stanie.